Napisz równanie reakcji otrzymywania trioleinianu glicerolu. Jeśli nie oglądaliście mojego filmiku z tłuszczów, koniecznie tam zajrzyjcie. A my zaczynamy. Otrzymywanie tłuszczów opierało się na reakcji estryfikacji, czyli do glicerolu zostały wprowadzane trzy cząsteczki tego samego kwasu tłuszczowego, wyższego kwasu karboksylowego, w wyniku czego powstał nam tłuszcz, który był estrem, oraz trzy cząsteczki wody. To odzwierciedlimy to teraz na papierze. Glicerol ma wzór C3H5OH 3 razy wzięte i to trzeba zapamiętać, plus widzimy, że mamy trioleinian, więc będzie to od kwasu oleinowego o wzorze C17H33 COOH i otrzymujemy wówczas ester, czyli tłuszcz, czyli C17H33 COO. Tutaj nam się odrywa wodór i tutaj odrywają nam się grupy hydroksylowe, co nam daje w efekcie wodę. Więc teraz zamykamy nawias. Tutaj będzie trójka, bo przypominam, że mieliśmy mieć trzy te kwasy, więc przed całym kwasem również musimy dać trójkę. I na końcu, po oderwaniu grupy hydroksylowej od glicerolu, zostaje nam C3H5 oraz trzy cząsteczki wody. Ponieważ glicerol jest alkoholem trójhydroksylowym, więc odrywają się od niego trzy grupy hydroksylowe, tak, dlatego tutaj jest ta trójka, więc wymagane są trzy kwasy, żeby oderwały się także trzy wodory, dając nam trzy wody i tutaj również to musimy uwzględnić.